Siema wszystkim. Przyszedł czas na oficjalne, bardzo, bardzo oficjalne zakończenie mojej wyprawy po Azji. W dwóch częściach podsumuję Wam każdy kraj po troszeczkę, żebyście wiedzieli, gdzie było fajnie, gdzie nie było, co warto zobaczyć, czego nie warto zobaczyć. Także dzisiaj i jutro będziecie po prostu to mieli. Oczywiście mówię, że to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Każdy może mieć swoje, każdemu się podoba co innego. Ja mówię jak jest i o tym doskonale wiecie. Także zapraszam na pierwszą część. No to zaczynamy od pierwszego państwa, czyli od Malezji, dokładnie Kuala Lumpur. Kuala Lumpur jest stolicą Malezji oczywiście. Czy jest ciekawie? Moim zdaniem nie. Poza Twin Towers, czyli tym budynkiem, który jest najpopularniejszy w całym Kuala Lumpur, nie było nic fajnego, szczerze mówiąc. Byłem tam 3 dni i w sumie się nudziłem. Już po drugim dniu. <laughs> Naprawdę. Fajnie jest zobaczyć te dwie wieże, fajnie sobie tam zrobić zdjęcie. Wieczorem pokaz fontan, bodajże o 20. Wiecie co, minęły 4 miesiące ponad. Nie wszystko mogę pamiętać dokładnie, także mówię po prostu to, co pamiętam. Koło 20 był pokaz fontan pod tymi wieżami. Naprawdę ładnie to wyglądało, super oświecone, pokaz świateł. Super sprawa, to Wam polecam. Dodatkowo byłem w Batu Caves, czy Batu Caves, Batu Caves dokładnie się mówi. Czyli jest to hinduska świątynia, też niedaleko Kuala Lumpur, ona jest dokładnie za miastem. Fajnie zobaczyć, podobało mi się, ale jeżeli będziecie jechać tam, góra 2 dni, więcej nie ma co robić. Podobno malezyjskie wyspy są bardzo ładne, nie wiem, tam nie byłem. Tyle. Dobra, macie fragment teraz z Malezji. Im jestem bliżej, tym pomnik jest coraz większy. Naprawdę robi duże wrażenie. Całkiem fajnie wygląda. Jeśli będziecie mieli okazję, będziecie w Kuala Lumpur, przyjedźcie tu odwiedzić. Wejście tutaj jest za darmo. Trzeba tylko dojechać metrem. Pół godziny. Metro nie jest drogie. Patrzcie, jak to za mną wygląda, wszystko fajnie.
Konkretna jaskinia, no trzeba przyznać. Jeszcze w takiej dużej chyba nie byłem. Także cieszę się, że tu przyjechałem. Numerem 2 na mojej liście były Filipiny. Filipiny bardzo dobrze wspominam. Manilę może nie aż tak bardzo jak kolejną część, czyli jak poleciałem na Palawan, do El Nido dokładnie. W Manili byłem 2 lub 3 dni. Odwiedziłem tam oczywiście <laughs> ulicę Czerwonej Latarni. Tam są też imprezy, są bary. To nie jest tak, że tylko tam są dziewczyny. Poza tym było naprawdę fajnie. Dodatkowo w drugi dzień poszedłem na South Cemetery, czyli południowy cmentarz, gdzie mieszkają normalnie ludzie, żyją w grobowcach. Było to bardzo fajne doświadczenie. Hostel miałem na nieciekawej dzielnicy, na bardzo nieciekawej. <laughs> Nakręciłem tam o ludziach, o biedzie po prostu na ulicach Manili. Niefajne, naprawdę niefajny widok, jak oglądało się małe dzieci śpiące na kartonach, obok matka. Coś strasznego, to nie było fajne. W całej Manili jest jedna ulica, w której są wieżowce, która jest bogata po prostu. Ja niestety wcześniej nie sprawdziłem, wybrałem tani hostel i nie było ciekawie. <laughs> Dobra, zobaczcie urywki. Jestem właśnie na Burgos Street, na dzielnicy Makati w Manili. Ta dzielnica jest uważana za Red Light District Red, no coś takiego, no, że na ulicy Czerwonej Latarni po prostu jest tu najwięcej prostytutek, barów ze striptizem i wszystkiego. Pokażę wam tu. Przeszedłem dokładnie na razie ze 100 metrów, a już mijałem ich parę. Teraz pokażę wam, jak to wszystko wygląda. Za mną możecie zobaczyć dobrze bawiące się dzieciaki, które mieszkają na cmentarzu. Dobra, następnie poleciałem, nie poleciałem, poleciałem, no tak, poleciałem. <laughs> Sorry, wypada mi trochę. Poleciałem na Palawan. Palawan jest piękną wyspą, a dokładnie na El Nido. Z lotniska na Palawan trzeba jechać busem, 6 godzin dokładnie do El Nido. Jest to miasteczko w pięknej, ale to pięknej okolicy. Byłem na wycieczce na Big Lagoon. Macie do wyboru. Tam są 4 tury dokładnie, A, B, C, D. Ja byłem prawdopodobnie na B, gdzie było Big Lagoon i było przepięknie. Naprawdę bardzo, bardzo ładnie. W ogóle Palawan był bardzo piękny. Jeżeli tam jedziecie, wynajmijcie sobie skuter i zwiedzajcie, ile się da, bo samo El Nido jest fajne, bo jest fajne. Zrobiłem tam też bardzo fajny bokserski trening z takim panem, który tam mieszkał, już go tam nie ma niestety.
Było też bardzo fajnie. Ale zwiedzanie wyspy jest świetne. I to zwiedzanie tylko tej części tam wyspy, ponieważ tam są dokładnie najpiękniejsze plaże. Przy El Nido. Sorki, dzieciaki biegną, czekajcie, czekajcie. Dobra, przyszły dzieciaki. No nic nie zrobię, no. <laughs> Też tu mieszkają. Trudno, myślałem, że tu będzie cisza, bo tu przeważnie mam ciszę na basenie, jest naprawdę fajnie, no ale... Dobra, trudno. No, czyli El Nido bardzo, bardzo polecam. Świetne miejsce, no plaże cudowne, zresztą widzieliście to na moich vlogach. Jedno z ładniejszych miast, z ładniejszych miejsc, o, jakie widziałem. Zobaczcie urywki.
Boxing. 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 <laughs> Here, here. <laughs> Yeah, boxing. Yeah.
Numer 3 na mojej liście, Japonia. Było świetnie. Dziękuję, Max, dużo mi tam pomogłeś, dzięki wielkie. Na początku poleciałem do Osaki. W Osace trenowałem kendo, czyli starą samurajską sztukę walki. Coś fajnego, bo to było coś nowego w moim życiu. Nigdy nie machałem kijkami. <laughs> Było naprawdę fajnie. Dodatkowo zwiedzanie miasta. Max mi dużo pomógł, mieszka tam, ma żonę Japonkę. Było świetnie. Pojechaliśmy następnie do Kyoto. Kyoto jest starą stolicą Japonii. Stare japońskie świątynie. Wszystko w takim stylu, jak wyobrażałem sobie Japonię. Świetnie. <laughs> Sorry, będę dużo w tych filmikach będę mówił, że coś było świetnie, że coś było super. No bo po prostu było, no. To co mam mówić, że tu było fajnie, tu świetnie, tu słabo. Na razie było wszędzie świetnie. W Malezji było <laughs> pół świetnie. Później poleciałem, no po zwiedzaniu Kyoto, poleciałem do Tokio. Spotkałem się tam z moją koleżanką Natalią, z którą chodziliśmy do szkoły razem. Z jej znajomymi. Pozdrawiam wszystkich. Naprawdę było fajnie. W Tokio miałem okazję, byłem 5 dni, 4 dni niestety padało. Trafiłem akurat na huragan, który uderzył w Japonię wtedy, w tym samym czasie. I trenowałem karate. Karate też było czymś nowym w moim życiu. Jak byłem malutki, to wtedy trenowałem, ale tak to nic poza tym. Także też to było coś ciekawego. Powiem szczerze tak, po Tokio liczyłem na trochę więcej. O, tak mogę powiedzieć spokojnie, że naprawdę liczyłem na takie wow. Nie było takiego czegoś, było bardzo fajnie. Ceny były naprawdę bardzo przystępne. Nie było tak drogo, jak sobie wyobrażałem. I co? W ogóle ogromne miasto.
Polecam. Polecam Japonię. Dziwię się, że Japonia ma tak mało wyświetleń na moim kanale, bo myślałem, że ludzie będą chcieli to oglądać, ale i tak było super. Naprawdę było świetnie. Jest to bardzo tradycyjna japońska szkoła kendo. Super sprawa, naprawdę.
Jest moc!
Wiadomo. Teraz najbardziej klasyczny z łososiem. Bye.
No, no, around. Go, go. Like this.
Yeah, very good. Numer 4. Korea Południowa. W Korei Południowej trenowałem taekwondo. Coś nowego dla mnie, też nigdy wcześniej nie trenowałem. Jadłem żywą ośmiornicę. Byłem na targu, gdzie był program kręcony Netflix o street foodzie. U pani jadłem pierożki z kichimi. Nie wiem, jak to się nazywa. Pikantna... jak to było? Warzywa... Kiszona kapusta. Pikantna kiszona kapusta, dokładnie tak. Bardzo smaczne. Czasem trafiałem na za ostrą, ale ogólnie było bardzo smaczne. Co tam jeszcze było ciekawego? Odwiedziłem pałac, to było spoko. Ogólnie w Korei Południowej średnio mi się podobało. Dziwny klimat tam czułem. Nie mogę powiedzieć, że było świetnie, no bo się tam dziwnie czułem, po prostu. Na hostel troszkę mnie oszukali, inne były zdjęcia na bookingu, inne jak trafiłem, ale koniec końcem. Jeżeli będziecie mieli okazję, zobaczcie. Najlepiej cały świat zwiedzić, no. Trzeba nie tylko wszędzie jest ładnie kolorowo, ale trzeba zobaczyć wszystko, no. Koreę na parę dni, byłem tylko tam 3 dni i myślę, że wystarczyło mi to, żeby zobaczyć po prostu to, co chciałem zobaczyć. O. Nie no, meta jest naprawdę konkretna. Ale trudno, jakoś przeżyję.
Wygląda to mega nieciekawie. Cały czas się rusza. Ale no to wam powiem, co tu mam. Tutaj mam kimchi, czy jakoś tak się nazywa. To są warzywa kiszone. Dodatkowo pierożki właśnie z tą kapustą i z mięsem. I to wszystko u tej pani, u której jest program Street Food na Netflixie. Tam z tyłu właśnie jest. Fajnie w takim miejscu zjeść. Następnie z Korei Południowej poleciałem do Hongkongu. Tam to się działo dopiero. W Hongkongu byłem tydzień czasu, tydzień albo 8 dni, jakoś tak. Hongkong bardzo mnie zaskoczył. Byłem wcześniej już, byłem parę lat temu w Hongkongu, ale nie widziałem, że Hongkong ma ładne plaże, bo jest Hongkong i Hongkong wyspa. Na wyspie naprawdę są przepiękne plaże. Polecam tam pojechać, zobaczyć. Dodatkowo w Hongkongu przeżyłem strajk. Też coś, co zapamiętam na pewno, ponieważ bardzo dużo się tam działo. Ogólnie Hongkong mi się bardzo podobał, naprawdę. Było to jedno z lepszych dużych miast, o ile nie najlepsze, które widziałem podczas całej tej podróży. Śmiało mogę polecić Hongkong. Nie jest tanio, ponieważ Japonia, Korea i Hongkong. Oni się nie uważają za Chińczyków, także powiem i Hongkong. Wszystko było w podobnych cenach. No. To były w sumie trzy najdroższe, nie licząc Malediwów, to były trzy najdroższe kraje, które odwiedziłem podczas tej podróży. Dobra, zobaczcie, co tam się działo. Kraj numer 6 to Wietnam. Wietnam, temat rzeka. Spędziłem tam prawie miesiąc. Kupiłem motocykl Honda Win, na którym przejechałem praktycznie cały Wietnam. Nie dojechałem tylko do Sapy, czyli do pól ryżowych, których tak naprawdę i tak by nie było, ponieważ na górze zaczął się sezon zimowy.
Wietnam polecam każdemu. Naprawdę, zobaczyłem tam tyle fajnych miejsc. Każda część Wietnamu się od siebie różniła. Dlatego jeżeli jedziecie do Wietnamu, warto poświęcić więcej czasu i go zwiedzić całego. Były, o, Delta Mekong, świetnie. Zawsze chciałem w małej łódeczce tam popływać, w takiej wietnamskiej czapeczce. Spełnione. Czerwona pustynia, biała pustynia, piękne góry, ocean. Dodatkowo zobaczyłem most z dwoma dłoniami, który chciałem zawsze zobaczyć. Piękne, naprawdę piękne. Halong Bay, zatoka, dokładnie zatoka Halong Bay. O Wietnamie naprawdę bym mógł dużo opowiadać, zrobić cały odcinek o tym. Ale wolę, żebyście po prostu oglądali sami te odcinki, no. Bo Wietnam też był naprawdę wesoły. W ogóle świetną przygodą było przejechać go całego na motorze. Oczywiście pod koniec już miałem tego dość, serdecznie dość. Bo bolała mnie tak dupa, że się nie dało już siedzieć po prostu, no. Ale i tak było fajnie.
Oto moja nowa maszyna, którą zrobię parę tysięcy kilometrów. Bardzo fajna, bardzo mi się nią dobrze jeździ. Wiedzieliście, że w Wietnamie też jest pustynia? Bo ja na przykład nie wiedziałem. Tam jest trochę las. Ale wszędzie tam jest pustynia. Prześruba. I jednak mam szczęście. Wypogodziło się, mgła przeszła i widzę ten piękny most. Super. Kolejne marzenie spełnione. O nie! Prawdziwy dinozaur! Mordo! Aaaa, zostaw moją rękę! Następny fajny kit. Żółw na szczęście. Zostaniesz siano, pogłaszczesz po głowie i będziesz miał szczęście. Jezus Maria, co za ciemnogród. Jak ludzie w to w ogóle nie wierzą. Jak ludzie w to wierzą. No a przychodzi taki gościu, zbiera kapustę i załatwione. No patrz. I cyk, stówa do kieszeni. Widzieliście to? Da się? <laughs> A następny cyk, o główkę. I cyk. A zaraz przyjdzie następny i to pozbiera.
Akcja jest taka, że tir nie pojedzie dalej. Patrzcie, jaka droga jest. No i nie ruszy, no. Całe szczęście jadę w drugą stronę. Ale droga jest hardcore. Właśnie się wywalił. I cyk, że w autokarze. Da się? Da się, jak się chce. <laughs> Szkoda, że w Polsce takich rzeczy nie pozwalają robić. Albo gdziekolwiek indziej. No to się chyba tylko w Azji robi.
No i teraz Laos. W Laosie to się działo. <laughs> Kto z was widział odcinek z pizzą, dobrze wie, o czym mówię. <laughs> A kto nie widział, niech sobie zobaczy. Chociaż myślę, że to nie jest odcinek dla każdego. Parę osób może pomyśleć, że jestem trochę dziwny. Ale było fajnie i było warto. W Laosie latałem też balonem. Kolejne nowe doświadczenie w moim życiu. Vang Vieng ogólnie przepiękne miasto. Pierwszy dzień troszkę byłem załamany, mówię, co ci ludzie mówili, że co tam się dzieje, że tam tak rozrywkowo i tak dalej, ale dopiero jak poznałem bardziej, to zobaczyłem, że naprawdę tam jest fajnie. Miałem później pojechać do jeszcze jednego miasta. Koniec końcem zostałem cały pobyt praktycznie w jednym miejscu.
Fajnie było. Trochę za wcześnie. O to właśnie chodzi.
Ta woda ma normalnie bajeczny kolor.
Dobra, koniec pierwszej części. Jutro druga część. Nie chciałbym tego robić naraz, wszystkiego. Mógłbym, wiadomo, że bym mógł. Ale wtedy ten vlog miałby z 40 minut, jak nie więcej. Dlatego wolę to podzielić na dwie części, żebyście mieli coś na piątek, coś na sobotę. Będzie oczywiście ciekawe. W niedzielę oczywiście dostaniecie kolejny odcinek. Dobra, dzięki, że zobaczyliście tą część. Zapraszam na drugą jutro. Pozdrawiam serdecznie.
Aha, i oczywiście w komentarzu zostawcie, który kraj podobał Wam się najbardziej z tych, które zobaczyliście dzisiaj, gdzie byście chcieli pojechać. Może macie jakąś odmienne zdanie niż ja. Także piszcie, piszcie, zróbmy jakąś fajną taką dyskusję w komentarzach. Naprawdę postaram się je sprawdzić. Oczywiście czasem nie daję rady wszystkich. Musicie mi to wybaczyć. Ale staram się jak mogę, naprawdę. Także piszcie komentarze, zostawiajcie łapki i do jutra.